My oddajemy głos ludziom, bo oni wiedzą najwięcej. Sami sprawdźcie Ulica Mówi tylko w Mixtape TV.
Co nie powinno się nigdy kończyć?
Miłość.
Okej. Myślę, że nie ma co drążyć tematu. Myślę, że to jest dobra odpowiedź.
Zdrowie. Ja uważam, że zdrowie.
Zdrowie jest najważniejsze. Jak zdrówko będzie, to wszystko będzie. Ale według ciebie, co się nie powinno kończyć nigdy?
Też uważam, że zdrowie, ale myślę, że szczęście. Chociaż jak jest zdrowie, to jest szczęście.
Jak jest zdrowie, jest szczęście, to jest w ogóle full service wtedy.
Nigdy kończyć? Wydaje mi się, że wszystko powinno mieć koniec. Bo gdyby nie miało końca, to by ludzie tego nie doceniali.
Impreza.
Dobra, ale mówimy o balecie takim, że kluby, impreza taka ten, czy raczej domóweczka na spokojnie?
Domóweczka, domóweczka. Wolę domóweczki, jest przyjemniej, zdecydowanie są same takie osoby, co się zna i tak dalej. Fajny vibik, więc domóweczka zdecydowanie.
Woda.
O! To ciekawe w sumie, bo tego tak jeszcze mi nikt nie powiedział.
Wakacje.
Ja no myślę, że to taka jest prawda, też według mnie nie powinny się nigdy kończyć wakacje. A powiedzcie mi proszę, gdybyście miały wybrać niewidzialność albo czytanie w myślach, to którą z tych opcji byście bardziej preferowały? Może teraz od ciebie zacznę.
Niewidzialność.
Dobra, i co pierwsze robisz, jak jesteś niewidzialna?
Przemykam się w miejsca dotąd niedostępne.
Jakie jest to jest miejsce dotąd niedostępne? Męska szatnia?
Och, koniecznie.
Zawsze czytam w myślach, ale mogę to czytać.
Czytasz w myślach? Tak. Dobra, to co teraz myślę?
No jest to fajna pogoda.
Jasnowidz, proszę państwa, znaleźliśmy jasnowidza.
Czytać ludziom w myślach.
Ale jakimś randomom, czy masz jakieś konkretne osoby na myśli?
Wiesz co, nawet randomom z tego względu, że nieważne gdzie bym się przetransportował, nieważne z kim bym rozmawiał, no to jednak wiedziałbym wszystkie te rzeczy, które on ma w głowie, więc myślę, że to by był taki game changer.
Niewidzialność, nie chcę wiedzieć tyle rzeczy.
No dobra, a jako niewidzialny człowiek, jakie jest pierwsze miejsce, do którego się udajesz?
Dobre pytanie. Gdzieś, gdzie normalnie musiałbym zapłacić.
Jakiś mecz albo koncert?
Pewnie tak.
Czytanie w myślach.
Dobra, i kogo byś chciała podsłuchać? Czy jakiś właśnie, nie wiem, ludzi z ulicy, czy masz jakąś konkretną osobę, nie wiem, nauczycielkę, może rodziców?
Pewnie bym poszła po prostu do jakiejś firmy, która powiedzmy ludzie są tam, przychodzą z pomysłami swoimi i po prostu podsłuchałabym ich myśli i zaprezentowałabym to jako swój pomysł.
Nieźle, nieźle. Big brain time po prostu tutaj byś zastosowała. Dobra, a gdybyście znalazły na ulicy 50 zł, to na co byście je wydały?
Ja myślę, że na jakieś dobre jedzonko.
Okay. Jedzonko, a koleżanka?
Sama. Kawka do tego.
Myślę, że na jakieś salony gier, automaty, coś w tym stylu.
Czyli hazard.
Hazard, dokładnie.
Nie promujemy hazardu, ale dobra. A ty na co byś przewalił 50 zł?
Na jakieś może ciuchy, na coś takiego. 50 zł trochę mało, ale coś tam mogłoby, zawsze można by było coś kupić.
Raczej bym schowała do portfela, jestem oszczędna.
Ja może na jakieś jedzenie.
Jakieś konkretne?
Może jakiś makaron dobry.
O, a powiedz mi, jaki jest twój ulubiony makaron?
Każdy, ja lubię każdy.
Też jestem fanem makaronów.
Oszczędzam.
Oszczędzasz? Na coś konkretnego?
Najczęściej do gier, bo gram w różne gry.
Okej. A w jaką konkretnie grasz ostatnio grę?
W CS-a gram.
To pewnie zaoszczędziłbym raczej, bo 50 zł to, no nie wiem, co za 5 dych można kupić.
No nie za wiele.
No nie za wiele, lepiej oszczędzić i jakiś większy cel przeznaczyć.
Czego słuchałaś w dzieciństwie, ale dzisiaj już raczej byś się wstydziła odpalić?
Słuchałam Shakiry i nadal słucham Shakiry.
Czyli nie wstydziłabyś się teraz?
Się.
A ulubiony album albo piosenka Shakiry?
Ulubiona piosenka Loba.
Na pewno Palucha kiedyś słuchałem, jak zaczynałem swoją przygodę tak z muzyką. I myślę, że Hałastra.
No ale nie włączył już byś teraz?
Z własnej woli raczej nie.
Nie no, słuchałam takiej Tini, ona grała w Violetcie i teraz już raczej nie będę, już jej nie słucham, ale kiedyś no, lubiłam ją bardzo.
Wiem, też oglądałem Violettę, tak.
No, u mnie to byliby 21 Pilots, bo kiedyś ich całkiem sporo słuchałem, teraz już tak trochę mniej.
A co się stało, że już teraz nie chcesz ich słuchać?
Nie wiem, trochę gust zmieniłem, szczerze powiedziawszy.
Dobra, a czego teraz słuchasz?
Aż bardziej takiego hip-hopu, można by powiedzieć, no różnych rzeczy, ale ich już to tak nie za bardzo.
Co jest według ciebie najbardziej kozackie na świecie?
Ego top.
Okej.
Nie siedzisz sobie sam i się nie przejmujesz, jaki jesteś, tylko po prostu żyjesz sobie.
Doświadczanie nowych rzeczy.
Jakie zdobyłaś ostatnio doświadczenie ciekawe?
Zagrałam epizod w serialu Gliniarze.
O! Jest normalnie, można go obejrzeć? Czy w telewizji, tak?
Będzie na...
A kogo grałaś?
Narkomankę.
O nie, ale na co dzień chyba nie masz z tym nic wspólnego. Wyglądasz na zdrową osobę, dobra.
Kozackie na świecie? Podróżowanie.
Gdzie byłaś najdalej?
Najdalej na Dominikanie.
O. Samolotem czy... Nam się chyba nie da inaczej, nie? No, głupie pytanie, no dobra, na Dominikanie. A co jest według ciebie najbardziej kozackie?
Nie wiem, trudno powiedzieć. Podróżowanie to dobra, w sumie dobra odpowiedź, podoba mi się.
A gdzie ty byłeś najdalej?
Najdalej w Korei Południowej.
O, to jest ta dobra, czy to jest ta zła?
To dobra, to dobra.
Okej, i co fajnego tam zobaczyłeś? Takie coś ci utkwiło w pamięci?
Całość innej kultury w ogóle, tego, że to zupełnie inaczej wygląda niż u nas w Polsce. Wszystko, zupełnie nastawienie ludzi, w ogóle piękno tego kraju, wszystko jest inne i to daje w sumie nową perspektywę na życie.
Jaki jest twój prywatny, najlepszy sposób na odstresowanie się?
Nie wiem, muzyki słucham.
Jakiejś konkretnej właśnie relaksacyjnej, czy...
Cokolwiek, muzyka ogólnie.
Czyli muzyka to jest twój sposób, okej, a twój sposób na odstresowanie się?
Bieganie.
Dużo biegasz?
Tak, standardowo, więc no, bieganie.
Ale jakieś maratony, czy właśnie taka bardziej przebieżka dla...
Bardziej przebieżka dla jakby ochłonięcia.
No chyba właśnie słucham muzyki albo powiedzmy z koleżanką czasami jak powiedzmy jest stresujące coś, to zaczynamy tańczyć i w ogóle.
Ale na rurach, czy tak po prostu jakieś tiktokowe tańce?
Nie, nie, tiktokowe, po prostu zaczynamy ten stres jakoś z siebie ten.
Wyrzucacie go tańcem z siebie?
Dokładnie, nie umiem tańczyć wprawdzie.
A nie, nikt nie musi umieć, że wystarczy po prostu to czuć.
Dokładnie.
Gry komputerowe. Musi być.
A jakaś konkretna gra?
Każda gra, która cię wkurza.
A która gra cię wkurza?
Wszystkie.
Wszystkie, a najbardziej grasz w jaką?
W Valoranta.
Jacuzzi i sauna.
O, bardzo ładne. Nie zatrzymuję cię dłużej, bardzo ci dziękuję. Na razie. Czy masz może jakiegoś właśnie artysta albo zespół, którego słuchałaś kiedyś, ale dzisiaj już by się raczej tak no nie za bardzo odpaliła?
Kiedyś słuchałam Alvaro Soler, jeżeli ktoś wie. I teraz to tak niby coś jakby słucham, ale nie.
Ale coś się między wami tam stało, że nie wiem, czy coś złego powiedział, czy może muzyka po prostu przestała ci się podobać.
No z wiekiem to muzyka tak się trochę zmienia uszy i tak dalej, tak.
W sensie to twoje gusta się zmieniły, tak?
A tata mi zawsze puszczał Iron Maiden.
I teraz już nie za bardzo?
Teraz nie za bardzo, za bardzo ciężkie bity mają.
A czego teraz słuchasz?
A teraz nowe piosenki tego Hemingwaya.
Myślę, że kiedyś słuchałem bardzo dużo Farbenlehre, a teraz troszeczkę mniej, ale bardzo dalej lubię. Tylko że troszeczkę myślę, że zmieniły mi się gust muzyczny.
Ja tak miałam... O, wiem, takie dobre 6 lat temu słuchałam Arctic Monkeys. I teraz bym tego sobie nie włączyła autentycznie.
I co się stało, że już ich nie włączysz?
Nie wiem, po pierwsze, czy byłam na Openerze w tym roku na koncercie.
Padało?
Nie wiem, nie pamiętam, ale ten koncert był tragiczny po prostu, więc no.
Nie, nie mam takiego. Myślę, że cały czas wracam na bieżąco do starej muzyki.
Jesteś sentymentalny.
Wszystkiego słucham.
Czyli że bardziej nie artyści, tylko muzyka do ciebie przemawia.
Tak, tak.
To bardzo fajne. Jaki jest najlepszy środek transportu?
Ja uważam, że pociąg.
O, tego jeszcze dzisiaj nie słyszałem. A dużo podróżujesz pociągiem?
Nie, no tak okazjonalnie, ale w sumie fajnie jest. Lubię.
Okej, dobra, pociąg, a według ciebie?
Chyba się zgodzę z koleżanką. Myślę, że pociąg jest super, bo można coś zjeść, nie trzeba się nigdzie śpieszyć, można sobie usiąść spokojnie, nawet się zdrzemnąć.
Nie w każdym pociągu. Ostatnio jechałem takim, że nie było warsa, wiesz, jaki byłem zły. No właśnie, nie w każdym można coś zjeść niestety.
WKD.
Dobra, a jakaś konkretna twoja ulubiona trasa?
No z Alei Jerozolimskich właśnie centrum.
No mi się wydaje, że samochód raczej.
A jeździsz sam czy jako pasażer?
Nie mam prawa jazdy jeszcze niestety.
A gdybyś miał, to jaka jest twoja wymarzona fura?
Skyline mi się wydaje, konkretny taki byłby.
To jest już konkret, no.
No, mi się wydaje, że samolot.
Dobra, a często podróżujesz samolotem?
No, wakacje głównie.
Dobra, wolałbyś latać do końca życia jako pasażer, czy może kiedyś jako pilot?
No, raczej jako pasażer.
Okej, a według ciebie najlepszy środek transportu?
Moim zdaniem autem albo może jakiś rower.
Okej, rower. Dużo jeździsz rowerem?
Raczej nie, ale mam nadzieję, że będę więcej teraz jeździć.
Okej, a autem jako pasażer, rozumiem.
Tak.
Jest wygoda. Z tyłu czy z przodu?
Z przodu.
Z przodu, już wszystko widzieć i muzyczką by operować.
No różnie, ale raczej to już tata robi. <laughs>
My oddajemy głos ludziom, bo oni wiedzą najwięcej. Sami sprawdźcie Ulica Mówi tylko w Mixtape TV.